My wbrew temu, co zdaje się sugerować nawet ten artykuł, który pobieżnie, ale przeczytałem, my wcale nie jesteśmy tak bardzo zainteresowani zakupem tych udziałów. To po pierwsze. Już panu wytłumaczę dlaczego. Kupując to bardzo niedawno za kwotę przeszło 6 milionów złotych, żaden z właścicieli, spółka, nie spodziewała się, że nagle po tak niedługim okresie funkcjonowania trzeba będzie znowu dokapitalizować tę spółkę. Tego nie, powiem panu więcej, tego nawet nie przewidział bank finansujący, bo z dokumentów, które mieliśmy, tych zagrożeń nie było widać. Dzisiaj spółka, która powiedzmy jest tam na jakiejś stabilnej pozycji, ale tak jak mówię, warunkujemy tą stabilną sytuację od tego, że dalej w takiej ilości strumienia ten odpad będzie do spółki wpływał, czego w pewności, takiej pewności my nie mamy i nigdy mieć nie będziemy. I dzisiaj my znowu w sytuacji, gdybyśmy wyłożyli pieniądze, znowu musimy kilka milionów wyłożyć po to, żeby spółka de facto nie przyniosła żadnych profitów udziałowcowi, bo my nie dzielimy dywidendy, bo jej po prostu takiego zysku do podziału nie ma. Dla nas najlepszą sytuacją w tym momencie, panie przewodniczący, byłoby, gdybyśmy, czy gmina, czy my w mniej więcej podobnych proporcjach dofinansowali spółkę. Drugim wariantem dla nas również, który przyjmujemy i tutaj nie mielibyśmy jakichś zastrzeżeń, byłoby, gdyby kupił to inny udziałowiec udziały od państwa. Bo dopłacanie kolejnych milionów do spółki, z której w najbliższych latach najprawdopodobniej my nie jesteśmy w stanie podzielić zysków, no to ma taki ekonomicznie średnie uzasadnienie. Zgodzi się pan. Wobec czego, a jeżeli pan pyta, gdyby, ja chętnie odpowiadam, a gdyby EMPOL, jak pan pyta, kupił 100% tych udziałów, to oczywistym jest, że wykładając w sumie 6 plus x kwotę, no nie doprowadzi, nie dopuści do sytuacji takiej, ażeby zamknąć składowisko, no bo to już by było, tak jak pan powiedział, nie jest samobójcą spółka EMPOL.
Dlatego pytam.
A skąd by wzięła pieniądze? To spółka EMPOL no, posiada kilka ripoków. No, my funkcjonujemy na wschodzie, w gminie Radymno, to jest prawie tam granica ukraińska. 20 maja otwieramy ripok w Raciborzu na Śląsku. Funkcjonujemy, mamy ripoki w Gorlicach, Tylmanowej, Bierzemy udział w postępowaniu w Rudzie Śląskiej na kolejny RIPOK, w Książu, w Małopolsce. Także pieniądze spółka EMPOL na to, ażeby wykonać niezbędne inwestycje, oczywiście posiada. My mówimy o braku zdolności kredytowej EKO jako spółki, która de facto powinna swoją mocą jakby wykonać te inwestycje. Bo oczywiście EMPOL nie może tych pieniędzy przekazać w takiej prostej linii, że jest udziałowcem, nawet gdyby był stuprocentowym. No to jest karalne i to jest niezgodne z prawem. Trzeba byłoby również podwyższać kapitał zakładowy i trzeba byłoby tak samo wykonać te czynności. Także my naprawdę, panie przewodniczący, nie nastajemy tu na państwa, żeby zresztą jakkolwiek byśmy państwu sugerowali, to i tak państwo jesteście związani przepisami, procedurą, wyceną udziałów, przetargiem publicznym. Do państwo możecie wysłać do takich spółek jak my w całej Polsce czy nawet Europie, zachęcić ich do zakupu za jak najwyższą cenę. My tego mamy pełną świadomość. Także my tu się nic nie dzieje, wbrew temu, co tam pan autor tej publikacji sugeruje. To nie jest przestępstwo w białych rękawiczkach, białych kołnierzyków. Tam tak notabene, nie odnosząc się do całości tej marnej publikacji, to powiem tak, że mimo to, że spółka jest powołana do prowadzenia działalności gospodarczej, nie zajmuje się polityką i my w różnych gminach mamy do czynienia z różnymi opcjami politycznymi, z wszystkimi się jakoś dobrze dogadujemy, to muszę panu powiedzieć, że ten artykuł nie pozostanie bez echa, bo spółka działa już naprawdę na terenie całej Polski i takie publikacje powodują to, że w bardzo niekorzystnym świetle przedstawia się spółkę, która nigdy do tej pory nie miała najmniejszych problemów, żadnych procesów, żadnych zarzutów, żadnych najmniejszych sugestii co do nieprawidłowości jej funkcjonowania. Wobec czego sprawa tej publikacji i osób, które, ja żywię szczerą nadzieję, że to nikogo z państwa nie dotyczy, ale ona swój epilog znajdzie w sądzie o naruszeniu dóbr osobistych, jak również w zawiadomieniu o uzasadnionym popełnieniu przestępstwa. Także tyle z mojej strony.